Już siemanko, z tej strony Damian, to nasz kolejny materiał. Dzisiaj gramy Scary Teacher 3D. Już jeden odcineczek z tego był, o, jest nasz profesjonalny Adaś.
Siemano.
Dobrze, dawno nie było odcinków, ale lecimy z dalszą ciągiem odcineczkami. No wiem, mówiliście, czemu tak długo odcineczków nie ma dzisiaj. Dzisiaj się zajmiemy trzema zadaniami. Speed Part, Ban Here Day, Sunbarster. Lecimy z Spider Prędka. Lecimy. Tak pierdóły. Musimy wziąć pająka do rękawiczek i wsadzić jej do buku. No to czyli do książki. Dobrze. Jeśli nam się spodobał odcinek, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych moich materiałów. Dobra. To sobie musimy tak, jak dzisiaj na przykład nie zdążymy, to ja na zapas nagram i skoczę od razu kolejny odcinek. To jest całkiem takie wymagające zadanie, ale lecimy. Ona zawsze pierwszo idzie na telewizor, a zaraz idzie na górę. To jest ten minus. O nie, gówno jebane. Dobra, czekajcie. No, po prostu... Dobra, lecimy. Dobra. Pyk, pyk, dobra, tak. Dobra, teraz tu. O. Zobaczcie, tu mamy, bierzemy rękawiczki. O. Teraz druga część naszego planu. Teraz musimy iść po pająka. To jest w takim pokoju. Zaraz na was pokażę. No ja też bardzo nie znam się, gdzie te wszystkie jej pokoje. To muszę... O Jezu. Jezu, ono tu idzie. Dobrze.
A brat nie boi.
No, brat to już kozak jest. Na niej.
Na niej ja troszkę, jak ona będzie, to łapie.
No. O, tu mamy set and pająk. Otwieramy.
Ona idzie.
Bierzemy.
Może.
No wiem. Teraz uciekamy.
Ja umiem pająka i brat umie. Brat nie wie w jakim pokoju.
Dobra, jesteśmy ogarnięci już.
Dobra, my teraz... Ona... No nie gadajcie, ona teraz idzie na dół. A jakbym jeszcze, słuchajcie, pająka robił, to by, wiesz, ile ona by jeszcze, widzowie, by siedziała? Boże, no nie... Green. Boże. Dobra. Zobaczymy, gdzie ona jest. Dobra. Jakby wyszła na dwór, to byśmy wszystko już obczaili. Teraz przechodzimy do trzeciego. Takiego punktu już końcowego. Nie, no już wracasz. Oh my god. Oh my god. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, ja się boję jej. Dobra. Ej, tu jest ten po. O nie, nie, no, no. O, dobra, jest w kuchni. Pyk, lecimy. Myśl tam. To, czekaj. To jest. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Przechodzimy. Dobrze. Dobra, i to zrobiliśmy te zadanie. Jak widzieliście, to jest takie, no jak będziecie mieli poradnik, jak to zrobić. No i to tyle będzie w temacie. Zaraz będziemy do kolejnego zadania przechodzić. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, wejdzie tam. O, jeszcze gwiazdkę zbierzemy, a co mi tam? Wow, no i zobaczcie. No i zadanie po prostu zrobione, pajączek. Pajączek zrobiony.
A kurary pytałeś?
No i gita. Dobrze, edit. Idziemy dalej. Tu musimy na niej i musimy pofarbować na niej włosy. Prawda?
Tak.
Musimy pofarbować, ale to też łatwe. Mamy 325 konsów, to jak coś, to sobie coś tam dokupimy do tych włosów.
A ja
No i zobaczycie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem.
To będzie trzeba, no nie wiem. Zobaczcie, o to chodzi, że tu jest takie coś, że musicie, zobaczcie, ona jest sobie w łazience, ma ten. Trzeba to poszukać. Trzeba tam nam dać szampon. No, trzeba szampon. Dobra, lecimy. Gdzie? O nie. WTF. O no, dobra. Dobra, ona na luziku sobie na dół schodzi. My to szybko ogarniemy sobie. Pyk, pyk, pyk i ogarniemy wszystko. Słuchajcie. Dobra. Przepraszam, że dawno nie było odcineczku, bo po prostu musiałam trochę odpocząć, wiecie, to nauki dużo i nie ma jak to nagrywać naszych odcineczków. Dobra, biegniemy do łazieny. Prawda?
To nie jest jej, to jej sypialnia.
Ciężko... O, jesteśmy. A nie, to nie ta.
To nie ta
Wiecie, bo ona ma...
waha jęki.
Tak, dwa.
Tutaj pan Tortur. Ona tutaj może robić trochę. Tutaj <laughs> były.
Matko, no po co... Ale ciężko tego się szuka, ja już... Wiecie... Jak ciężko szukać. Żeby...
No.
No idzie właśnie już na górę.
Tu jedna korsę.
No, że jak ona na górze, to już człowiek spięty.
Pan Tortur.
Może cały czas chodzimy w tym samym duperelku chodzimy.
Pan Tortur.
O nie, zobaczyła nas. O fuck. O fuck. O fuck.
A tam!
O fuck, fuck, fuck.
A ja się tak robiłem. Ten. Jak nasze, jak robi ten osę. Prawie miałem. Kupiłem ryj.
Ciężko, Adaś już...
Mam to osas. A prawie tutaj.
O, czekaj, jesteśmy chyba w łazience, tak.
Tak. Tutaj.
Jezu, za szczęście. Tak, ta łazienka.
Jest.
Dobra. Teraz pokażę nam, co się dodaje. Tu mamy takie coś, prawda? To właśnie nie pamiętam, chyba do tego, prawda?
Tak.
Tak, dobra. Tu wykupimy, bo to nie będę wiedział. Czekajcie, to chyba się kupuje, tak?
Tak.
Tak, to. Mhm. Proszę. Tak, tak, tak.
Tak.
Tak, już ona idzie. Zadanie wykonane. Teraz musimy uciekać. Tyle wam powiem.
Tak, chyba uciekać. Ja nie wiałem, jak to dla
Jest, dobra.
Wie.
Dobra, ona sobie idzie zaraz.
To było włosy?
Tak, tak.
A, już wiem jak. To jest nakładane.
I zdążymy te trzy. Będzie tak, zdążymy je. Zobaczcie, zostało nam jedno zadanie, ale to bardzo i to bardzo proste.
Musi taką miksturę.
Nie. Dobra. Czekaj, czekaj. Dobra, gdzie ona idzie? Tak, do łazienki. <clears throat> Tak, do łazienki idzie. No i <clears throat> zobaczcie, zadanie po prostu wykonane, patrzcie.
Takie mako.
<clears throat> Idę i <clears throat> najgorzej. Zobaczcie. Kurde, jak on, Boże. Miju, meju. Dobra, śmiej, elo, elo. Patrzcie, myju włoski, no kozak, no kozak. Łysa pała. <laughs> Łysa pała wychodzi. O nie, Majcze! O no! Jezu, jak ona widzowie wygląda! Boże mój jedyny, jak ona wygląda! Jakiegoś koszmaru, mój Boże.
I jeszcze raz ma włosy.
No teraz to robimy taki szybki stage'ik. To tu możecie to obejrzeć, bo to taka reklamka tylko chwilowa. Dobra. Mamy teraz zadanie ostatnie, proste, prawda, braciszku?
Tak.
Jest proste, bardzo proste to zadanie.
To jest ten, ona tam
To krzesło trzeba zetnąć. No i tyle.
na podwórku.
Tak, tak.
Leżak.
Tak, no i to tyle, tyle. Dobra, to jest bardzo proste, nie musicie wysiłku mieć żadnego.
Tak wiemy.
W sekundę to się...
Bo to taką siłą ręczną.
Tak, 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 tak. Tak, tutaj idę sobie la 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 la.
Sobie.
O, ćwiczę, kurde, dieta, dieta.
A to na mokre. Nie.
Dobra, dieta, przysiadki. Dobra. Zobaczcie, lecimy z tym szybko, bo już mało minut nam zostało. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy. Jak chcecie kolejny odcinek z takich trzech zadań, to zostawcie tą miłą, o, właśnie ta piła, o, ta, o.
Tak, ja ją pytałam.
I to lecimy.
No i lecimy. Zobaczcie, teraz on sobie wchodzi do kuchenki swoje, tylko poczekamy chwilkę i patrzcie.
Ona robi tutaj obiad.
Żeby ona gdzieś dalej poszła, ja bym już to zrobił. Pamiętajcie, że od tak zobacz, możecie? Nie, to nie taki. Pamiętajcie, gdzie winko. Dobra, my już uciekamy.
Tak, hobie jest.
Ona już idzie. No i zobaczycie i kończymy odcineczek.
Hobie. Brat.
Jak to się skończy, bo mówię, te zadanie jest bardzo łatwe. Zobaczcie, zaraz ona tu sobie przyjdzie.
Nie takie, takie proste.
Prościzna. Włosy już było trudne.
Tak, włosy.
Mniejsze.
Ja wiem, jak robić włosy.
No, a kiedyś ja też nie umiałam, ja umiałam. Dobra.
Tyche, tyche.
Dobra, zobaczcie.
A ty
Dobra, o, się kładzie sobie. O, nie, moja głowa. Nie. Dobra, jeśli nawet się spodobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Co jeszcze?
męskie.
Tak. I pa pa!